Sandler przede wszystkim pomógł mi usystematyzować mój proces pracy z klientami. Tak, dzięki temu wiem, co czeka za drzwiami. Jestem w stanie rzeczywiście w sposób precyzyjny przewidywać kolejne procesy, być na nie przygotowanym, no i postępować zgodnie z pewnym schematem, być może też poza rutyną, w którą no, sam przez wiele lat wpadłem. Każdy, kto sprzedaje, dostarcza produkt lub usługę, zawsze spotka się z jakimiś obiekcjami, tak, po drugiej stronie. Na pewno dzięki szkoleniom Sandlera jest mi łatwiej stawiać im czoła. Dzięki cotygodniowym spotkaniom przede wszystkim jestem w stanie monitorować w sposób, w sposób ciągły swój proces, też co się dzieje. Jest to forma no, takiego treningu, tak, warsztatu, gdzie przygotowujemy się długofalowo no, do tego, z czym się na co dzień spotykamy. Tak? No, nazwałbym to trochę, porównałbym to do takiego treningu, nie wiem, sportowego, tak jak na siłowni. Nie, nie da się zrobić, osiągnąć fajnego rezultatu, jeżeli się nie ćwiczy systematycznie i regularnie, więc no przede wszystkim to jest główna zaleta cotygodniowych spotkań. Jeżeli chodzi o efekty, to na pewno widzę zmianę mojego procesu pracy. Ja mam taką tendencję do zbyt długiego procesu pracy z klientem, który da się zrobić dużo prościej, dużo szybciej. Więc to jest oczywiście dla mnie główna, główna zaleta, ale być może też dla moich klientów po prostu, no, którzy <laughs> wiedzą, że można to zrobić rzeczywiście szybciej i prościej, co też przy, przekłada się wprost na mój biznes, chociażby pod tym względem, że mogę mieć więcej czasu na spotkania z klientami. Szkolenie Sandlera poleciłbym na pewno każdemu specjaliście. Tak, specjaliście mam na myśli osobie, która wykonuje wolny zawód, jest specjalistą w swojej dziedzinie, ekspertem. Często spokojnie są to osoby, którym wydaje się, że nie sprzedają, ale tak naprawdę sprzedają, tak? Czyli osoby, które właśnie mają do czynienia z doradzaniem, ze sprzedawaniem swoich usług, z dostarczaniem klientom wartości dodanej, no to wtedy jest dla nich naprawdę super. Kilka miesięcy temu miałem okazję spotkać się z, jak się okazało, bardzo ciekawym, potencjalnym klientem. Spotkaliśmy się po raz pierwszy. Rzeczywiście klient wykazał zainteresowanie, no, w zasadzie korzystania z moich usług bardzo kompleksowo, więc umówiliśmy się na kolejne spotkanie, no, w trakcie którego już mieliśmy omówić szczegółowo jego sytuację, no i też z jakich rozwiązań, tak, czy też jakieś rozwiązania będę ja, ja mógł mu e, zaproponować, co miało być kolejnym spotkaniem. Tak? Natomiast no, na tym spotkaniu tak usilnie dość prosił o to, żeby mu przesłać już w zasadzie po tym spotkaniu, nazwijmy to oferty, Ja wiedziałem, że tego nie mogę zrobić, czy nie powinienem, bo no to są materiały, których ja używam do przygotowania i one po prostu są, ja je rozumiem, klienci ich nie rozumieją, tak? To jest kilkadziesiąt stron często różnego rodzaju zapisów, warunków, które omawiam z klientami na kolejnym spotkaniu, jakby prezentując im już konkretne rozwiązania i skupiając się na tym, jak to powinno wyglądać. Natomiast no, w tym przypadku, licząc, że ten klient byłby takim złotym strzałem, że to jest gruba ryba, więc odszedłem od tej zasady wysłania oferty przed kolejnym spotkaniem. Umówiliśmy się na telefon, że dzwonimy się za tydzień, umówimy na kolejne spotkanie. Ten tydzień trwa od kilku czy kilkunastu tygodni, więc no tutaj jest taka, taka nauka z tej sytuacji, żeby być bardzo asertywnym w kwestii zasad, czy też procesu, który wiemy, że jest prawidłowy, który wiemy, że mamy sprawdzony od wielu lat i którego powinniśmy się trzymać.